Nikola Jeziony. Dzisiaj mamy ćwiczenie chyba muzyczne, chyba idziemy się do ćwiczenia na hip-hop. No dobrze. A teraz włączymy polityczkę i dzisiaj mamy strój, ławeczka, ciężko mata do tańca i nowe tańce. I to część pierwsza. No dobrze, to jest za roboty. No dobrze. A tylko iść na za przykład plastyczny i to pościągnę na górę, drugie, trzecie i czwarte. No dobrze, idziemy. Jest zachowane, a teraz ławeczka. Idziemy na taniec. No dobrze, dzisiaj zaczniemy obsiu, drugie, trzecie, czwarte, piąte, piąte i szóste. Gotowa. Jest zawołana i jeszcze stój i ławeczka.
Dobra, tak.
I dopiero znowu.
Nikola!
To?
Chodźcie.
Nie, tego na kolację może tam z tymi kluskami zrobić.
Tak? No dobra, nie chodźcie.
Tak.
No.
A gdzie są taty spodenki?
Mama, teraz nie będę brudasem i wyrzucę to.
Będę zmieniać od początku. Na taniec. Tu taniec. No dobrze. I spodnie. Udaje się. A teraz drabinka i nowy taniec. No dobrze, wszystko zdejmujemy bluzy. A gdzie jest bluza, co dawno kupiłam? Nie ma bluzy. O, znalazła się bluza, moja bluza. A teraz muszę tańczyć. Hopla, hopla. Nie tańczę, nie. Idź ćwiczyć na ławeczkę. Raz, dwa, trzy. A teraz ostatnia runda. Musimy do taniec to i tego. O, pytanie udało się. Mamy nowy taniec, czyli koszulka. Mamy nową koszulkę na tanie na pamiątkę. No dobrze, a teraz wszystko możemy. Teraz mamy to nowy taniec. To do zobaczenia.